Zielone smoothie dla zielonej diety. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować zielone smoothie na zielony detoks. Pyszne przy okazji. Potrzebujemy gruszki, awokado, daktyle, chociaż nie są zielone, ale nam osłodzą, szpinak, trochę wody. Oprócz tego dodam jeszcze jęczmień zielony i moringa, ale to później i to nie jest konieczne, także nie musicie. Więc zacznę od szpinaku. Szpinak dlatego, że w moim blenderze zaczynamy od tych lżejszych rzeczy, żeby dobrze się zblendowało. Więc wsypię najpierw dosyć sporą ilość szpinaku. Wydaje się to dużo, ale w smoothie to się fajnie tutaj ułoży. I teraz gruszka. Ja nie muszę tak bardzo mocno jej drabnić, dlatego że mój blender jest dosyć dobry, więc on ładnie wszystko zmiksuje. Także to jest taki dosyć szybki blender. Mocny chciałam powiedzieć, nawet nie szybki. <laughs> Szybki też przy okazji. Także gruszka, awokado. Ja dam całe awokado, chociaż wcale nie jest duże. Daktyle dla osłodzenia. Mimo że to jest zielona dieta, dam cztery daktyle. Najwyżej dodam jeszcze, jakby było mało słodkie. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo słodkie. I do tego, żeby była super moc, trochę moringi. Nie jest to konieczne, jeżeli nie macie, to nie trzeba, ale ja po prostu dodam, żeby był bardziej wartościowy ten nasz troszeczkę moringi i też mam młody jęczmień. Też go troszeczkę damy. I znowu nie jest to oczywiście, tu nic nie jest obowiązkowe, ale dodaję, żeby był taki trochę superfood. I woda. Skosztuję, czy na pewno odpowiednio dobry i słodki. Bardzo dobry. I nalewam. Pyszności. Wiem, że czasem nam się wydaje, że zielone to na pewno nie jest dobre. Bardzo dobry, słodki, odżywczy, to są same witaminy. Także wspaniały na nasz zielony detoks. I powiem Wam szczerze, że ja taki koktajl piję nie tylko w zielonej diecie. Też w normalnych <laughs> dniach, kiedy nie jestem na żadnych detoksach, też uwielbiam właśnie taki zielony smoothie, koktajl.
Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, masz ochotę na więcej, masz jakieś komentarze, pytania, to zostaw koniecznie. Zasubskrybuj mój kanał, zostaw linka w komentarzu. Linka, lajka. <laughs> I do zobaczenia w następnym przepisie jogowym, w praktyce, medytacji lub właśnie kulinarnym z jogicznego stylu życia. Satnam.